Hejka, z tej strony wita Was Gnom07. W tym odcinku będziemy dokończać zamek, który tam widzicie. Jest on nieco już w środku robiony, ale jeszcze dużo roboty przede mną będzie. Przewiduję, że ten odcinek będzie krótszy niż wszystkie, ponieważ będę musiał nazbierać jeszcze trochę materiałów. Jak widzicie, chodnik jest pięknie, czerwony dywan, no i właśnie mi wełny zabrakło, ale czerwonego barwnika mam pełno. I jak widzicie, wygląda na razie to tak: pierwsza sala, drugą u góry będę robił. O, proszę, jeszcze tutaj nie będę nic na razie robił. Wejście i wyjście. O, na mur, proszę bardzo. O, widać stąd mój domek, który będzie porzucony i zrobiony jako magazyn, jak będę już mieszkał w tym zamku. Ale na razie jeszcze nie skończyłem tego zamku, więc trochę roboty przede mną jeszcze będzie. Chciałem zrobić salę tronową, to znaczy tron. Bardziej tu, ale dokładnie to nie mam pomysłu na niego. A to się najwyżej później zrobi. Będzie mi potrzebne jedno pomieszczenie duże na zrobienie zbrojowni. I te pomieszczenie będzie dość duże. Zbrojownia w zamku musi być. Tylko że to pomieszczenie będzie o dość tak wysokie i jeszcze będę tak jak tam robił w górę. I mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. Nie wiem dokładnie, kiedy już ten zamek będzie gotowy, więc nie mogę nic o tym powiedzieć. Więc przykro mi, jeżeli chcieliście się dowiedzieć, kiedy będzie gotowy, bo na to pytanie sam nie znam jeszcze odpowiedzi.
Po prostu trochę materiałów mi zabrakło i o, widzicie, szkielet. No i będzie trzeba oświetlić ten zamek, wnętrze zamku, ponieważ coraz więcej potworków mi się tu respi i mi trochę przeszkadza. I mam nadzieję, że zbudujemy tą komnatę i dołożymy tam trochę skrzynek. Ojej, tak ciemno, że już sam nie widzę, co buduję. Mam nadzieję, że wy widzicie wszystko, bo nie chcę kręcić drugiego odcinka. Najwyżej zobaczę później, jak to wyszło. Ups. To się zagalopowałem. Jak zawsze. Aha. I gram na wersji 1.1 Minecrafta. I jak widzicie, usunąłem Too Many Items. I teraz go nie mam w ogóle, bo mi był niepotrzebny. Odcinki z magią będę kręcił, jak zbuduję zamek, bo mam zamiar zrobić wieżę Merlina, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ups. No i troszkę tutaj jest kłopocik. Zrobię dwa wejścia albo trzy. Trzy będzie lepiej. I jeszcze sobie tam podskoczę tam, żeby zamurować. Nie będziemy marnować łopaty. Pięknie. Tak. Tutaj zrobiłem sobie taki, no... Nie wiem, co jeszcze jest. Dokładnie to nie wiem, co to będzie, ale... Sorry. Mamy pochodnie. 64. No to jeszcze 4 zrobimy. Okej. Teraz zajmiemy się oświetlaniem tego, ponieważ tu jest tak ciemno, że nic nie widać. Oczywiście tutaj zrobimy tak.
To jest dopiero pierwsza sala. I jak w zamkach, to zrobimy dużo oświetlenia. Później się jeszcze z tym pomęczę bardziej, żeby było bardziej średniowiecznie. Miejsce na tron. Może jakieś logo zrobię z lazurytu. Mam go tyle, że na początku nie miałem go wcale, a później jak znalazłem tego tak pełno, to pomyślałem sobie, czemu ma się zmarnować, prawda? Tylko nie wiem jeszcze z jakich materiałów. Przewidywałem zwykłego stone'a i żółtą wełnę do budowy tego tronu. I mam nadzieję, że jakoś to mi wyjdzie. Dobra, zrobimy tak. Zastanowię się, jakie logo by zrobić. Czy własne, czy z jakiejś gry, na przykład takiej bardziej rycerskiej. Zobaczymy. Może pogram jeszcze w Settlersów, tam może podsunę sobie pomysł grając w Settlersów. O, jeszcze tu zrobimy tak, o. No i gra gitara. Jak widzicie, zamek tam jeszcze na końcu nie jest dokończony. Pierwsza wieża jest jeszcze nie zupełnie zrobiona. Tutaj jeszcze będę robił jedną taką latarnię. I tutaj jedną oraz tu. Albo tu w ogóle nie będę robił. Tu by chyba jedna wystarczyła, bo tu już... A pomyślimy nad tym później. Teraz idę zrobić parę drzwi. Dokładnie 4. Nie wiem, czy mam drewno, najwyżej się pójdzie uzbierać. Ale powinienem chyba deski mieć jakieś tam. No, mamy deski. Po tym odcinku pójdę sobie pozbierać trochę drewna. W prostszy sposób, nie będę się bawił z tym.
Jeszcze jedne. Tak. Te kury mnie tu trochę doprowadzają do szału, ponieważ cały czas gdaczą, gdaczą, gdaczą. I jak chciałem zrobić zamek i tam jakąś plantację, to oglądałem film w telewizji i wpadłem na pomysł, żeby zrobić szubienicę. Szubienicę. Mam nadzieję, że jakoś mi ona wyjdzie, więc trochę miejsca będę musiał zrobić. Zrobię też tawernę, oczywiście, i zrobię pole, że jak na multi będę grał z kolegami wtedy, to będą mogli sobie tam kupować działki, będziemy mogli grać już tak na bardziej rozwiniętym etapie i nie będą musieli szukać sobie miejsca poza murami zamku, tylko automatycznie będą mogli sobie wykupić jakąś tam działkę i żyć na niej. Zbudować domek. Jak na razie fajnie to zaczyna już wyglądać. Z góry jeszcze może popatrzymy. Jeszcze tronu brakuje, no to jest najgorsze właśnie. Tu możemy zrobić jakąś salę balową. Oj, na dworze zaczyna padać. I trochę mi coś przycięło. Tak, padać zaczyna. Nie będziemy moknąć. <laughs> Wow! I grzmi. To już się zaczyna robić przerażające. Nie wiem, co tu jeszcze zbudować. Pomysłów brak. Lagi mam jakieś, nie wiem czemu. Więc to chyba znak, że trzeba kończyć już ten odcinek. I zacząć przerwę jakąś, żebym nazbierał trochę pomysłów. O, zauważyłem błysk. Może pójdę tam, bo jeszcze coś spali i będzie po moich budowlach. No nic, na razie żegnam się z wami. Do zobaczenia wkrótce. Miłej gry życzę i cześć!